Przez kilka dni Sandomierz stanie się stolicą polskiej literatury. Cieszymy się, że możemy dołożyć do tego cegiełkę.
A to już dwudziestego trzeciego września właśnie w sercu ziemi sandomierskiej. Z pomysłem organizacji festiwalu literackiego Fakt, Biografia, Dokument wyszedł pisarz, dziennikarz i regionalista Andrzej Nowakarczewski. Organizatorzy nieprzypadkowo na miejsce wybrali królewskie miasto.
To znikąd się nie bierze, to jest piękna tradycja, Sandomierz, ziemia sandomierska i dlatego też tutaj chcieliśmy ten festiwal, festiwal zorganizować, podkreślić, jak bardzo ważny w literaturze jest fakt, biografia, dokument, jak to są istotne elementy, żeby powstały prawdziwe dzieła, wielkie dzieła literackie. Tutaj przed kilku laty były wspaniałe konkursy rozstrzygane w Sandomierzu, konkursy imienia Stanisława Piętaka, w których, w których przewodniczącym był ówczesny prezes Związku Literatów Polskich Jarosław Iwaszkiewicz. Tutaj były przyznawane nagrody, przyjeżdżali literaci z całej Polski. To jest wspaniała tradycja. A z drugiej strony to właśnie tutaj w Sandomierzu od kilku lat przyznawane są nagrody Bonum Publicum imienia Patkowskiego, ojca polskiego regionalizmu. I to właśnie chcemy podkreślić tę ideę, tę, tę tradycję, kontynuować naszym festiwalem literatury.
Pierwsza edycja festiwalu będzie poświęcona postaci poety Jarosława Iwaszkiewicza, którego życie i twórczość była szczególnie związana z Sandomierzem. Co ważne, poruszone zostaną także kwestie z życia prywatnego twórcy w oparciu o jego biografię. Kolejną z postaci ma być reporter młodego pokolenia Rafał Hetman, który jest autorem dwóch pozycji książkowych. Jak wyjaśnia pomysłodawca, wydarzenie będzie mieć szczególny charakter.
Ten festiwal składa się z kilku elementów. Oprócz wymienionych spotkań autorskich będzie również rekonesans, spacer właśnie ulicami Sandomierza. Pan Krzemiński będzie prowadził śladami Jarosława Iwaszkiewicza. Ale także będzie rozstrzygnięcie konkursu na reportaż, na małą formę literacką.
Festiwal ma promować także miejscowych twórców. Burmistrz Marcin Marzec przypomniał, że Sandomierz wychował wielu pisarzy i poetów.
Pod kątem literatury również jesteśmy znaczącym ośrodkiem. Wspomnę tutaj Wiesława Myśliwskiego czy Jarosława Iwaszkiewicza. Mamy też współczesnych twórców, pana Macieja Płazę czy, czy też Michała Śmielaka. Michała Śmielaka właśnie.
Miejscami festiwalu będą dolne pomieszczenia Sandomierskiego Ratusza, kamienica Sandomierskiego Centrum Kultury i budynek Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Traktujemy to jako miasto, jako placówka miejska, tak naprawdę preludium, wstęp do czegoś większego, o co będziemy się starać, aby festiwal literacki zagościł na stałe, był cyklicznym wydarzeniem, dorównywał tym pozostałym jakością atrakcyjnością i oczywiście cały czas dzięki takim kontaktom, realizacjom Sandomierz będzie zyskiła, zyskiwał sprzymierzeńców ze świata literatury. A gdyby tak spojrzeć na ogół działalności kulturalnej, tego co człowiek wytworzył, myślę, że większość z dziedzin kultury opiera się właśnie o literaturę, więc ona według mnie jest, powinna być traktowana jako źródło do mm, wszelkich innych działań kulturalnych.
Jedną z prowadzących festiwal będzie doktor Danuta Paszkowska. W komisji konkursowej oceniającej najlepszy reportaż zasiądą między innymi profesor Janusz Adamowski, dziekan Wydziału Dziennikarstwa Uniwersytetu Warszawskiego i Stanisław Zawiśliński, prezes Fundacji imienia Ryszarda Kapuścińskiego. Autorzy najlepszych tekstów zostaną wyróżnieni nagrodami pieniężnymi. Tegoroczna edycja festiwalu będzie gościć twórców Rafała Hetmana i Annę Król. Z kolei gośćmi specjalnymi mają być pisarze związani z naszym regionem. Literackie wydarzenie zakończą biesiada, wspólne rozmowy i podsumowania. Piotr Andryka, S T V Info.